Cześć, cześć, tutaj <clears throat> Peter. Gramy właśnie w Forza Horizon 4. Będziemy teraz sobie właśnie jeździć po całej mapie i sobie driftować albo skakać, cokolwiek. No, chwilę sobie jeszcze poczekamy. <clears throat> Ogólnie to niedługo będzie nowy odcinek, ale zależy z czego. O, jesteśmy. No tu moja LaFerrari. Bierzemy samochód, driftujemy. No dobra, ja nie będę przedłużał, ale za chwilę się spotykamy. Przepraszam za to, co się właśnie dzieje, ale obiektyw mi ciągle spada. Jesteśmy z naszym autem. Przepraszam właśnie za te rzeczy, ale obiektyw mi ciągle spada i... No dobra, to jedziemy do miejsca. Jak pozostawicie po tym odcinkiem 20 łapek, to kolejna część będzie na kierownicy. Musimy jechać tutaj. Jak nie chcecie tak patrzeć ciągle jak sobie jadę, to mogę ściąć. Ojejejaj.
O kurde! Widzimy się na górze. No i jesteśmy. Wyścig. Okej, to pojedziemy wyścig robić. Zaznaczam na mapie. Jaki robimy? Możemy molocha zrobić.
Around when it is safe to do so. At the roundabout, take the third exit.
Idealne miejsce na robienie bączków. Oj.
You have arrived at your destination.
Które bierzemy? To lepsze. Tu jakieś już widzę driftowozy. W sumie też jestem, ale jeszcze drift. No i pierwsze miejsce. Dobra, dobra. Przenosimy się w nowe miejsce, na inną wyspę. Ale też będziemy oczywiście driftować. O, przepraszam was, kochani, ale niestety statyw mi już pada i będziemy musieli zrobić drugą część. Dawajcie 20 łapek w górę. Jak dobijecie te 20 łapek, to robimy drugą część, ale na kierownicy. To na razie.